Dzień dobry Słoneczka, z tej strony Ciotka Irse, witam Was na moim kanale. Witam Was we wtorkowym speed buildzie. Dzisiejsza budowla jest przeznaczona do wyzwania, do którego zaprosiła mnie Akwamaryna, za co bardzo dziękuję. Oczywiście link do jej kanału znajdziecie w opisie filmiku. Yy, otóż wyzwanie będzie polegało na tym, że każda z nas będzie budowała domek. No i nawzajem będziemy sobie te domki niszczyć, oczywiście po wcześniejszym udostępnieniu ich galerii. A po zniszczeniu będziemy doprowadzać nasz domek do porządku. Czyli tak podsumowując, buduję domek prosty dla jednego bądź dwóch simów, posiadający standardowo salon, kuchnię, tam powiedzmy przedsionek, przedpokój, łazienkę oraz sypialnię. No i Akwamaryna pobierze ten domek, zniszczy go, tak żeby miała jak najwięcej trudności w wyremontowaniu. No i co? No będę musiała po prostu potem posprzątać. Dlatego też ten domek jest zrobiony na samej podstawce, ponieważ to będzie dla mnie też takie przyjemne odrestaurować go po prostu z dodatkami. Tak, po prostu. I mówiąc o po prostu, zachęcam Was, żebyście właśnie wymieniali się też takimi challenge'ami ze znajomymi. Jest to bardzo fajne. Również słuchajcie, jeżeli byście też chcieli zobaczyć we czwartkowych renowacjach własne budowle, dajcie znać. Jak najbardziej. Proponuję hashtag Irse osiemdziesiąt osiem do takiej budowli w galerii. Proszę, tylko bez modów. Bardzo proszę, tak ładnie. I takie serduszka wam wysyłam właśnie, wiecie, tego nie widać, ale ten brokat, te serca i ta miłość aż wypływa ze mnie wprost w, w odstępy in, internetu. Tak. I mówiąc o internecie. Słuchajcie, wierzę w jego moc. Wierzę w moc internetu całym sercem. Ostatnio prosiłam o, że tak powiem, o udostępnienie dla kotka, a dzisiaj was proszę o, do, o rozsianie informacji, ponieważ pewien młody dżentelmen jest bardzo niesamowity, ale no przy tym jest też chory. No i można powiedzieć, że no co, no <laughs> nic nie można powiedzieć, po prostu trzeba pomóc dzieciakowi. Dlatego też w opisie filmiku zostawiam dane. Jeżeli będziecie mogli, słuchajcie, każda złotóweczka będzie się liczyć, również udostępnienie. Ogólnie zachęcajcie, słuchajcie, innych ludzi do pomocy. Wiecie co, to jest po prostu fantastyczne. Móc pomóc. Owszem, nie zawsze da się finansowo, bo zawsze, najłatwiej by było po prostu wpłacić tą złotówkę, dwa złote, trzy złote, pięć, dziesięć, pięćdziesiąt. No ale nie każdy może, więc podajmy po prostu wiadomość dalej. Słuchajcie, to jest właśnie fantastyczne w internecie, że każda forma pomocy, a taka właśnie, jaką my mamy dzięki internetowi, jest fantastyczna i jest możliwa. Słuchajcie, jeżeli macie właśnie jakichś znajomych i tak dalej, rozsiejmy po prostu informacje o Alanie i jak najbardziej mu pomóżmy. No mam nadzieję, że jego mama da nam więcej informacji o jego zdrowiu i będzie, na, będzie Alan również naszym tutaj widzem, będzie naszym towarzyszem. Pozdrawiam cię, mamuśka, dasz radę. No i co wam powiem, no.
No to teraz chyba tylko mi zostaje mówić o tej budowli. No nie ma pralki, no nie ma pralki, za to bardzo ubolewam, ale to jest mały, bud- mały budynek, mała budowla, właśnie z myślą o jednym simie. Kolorem przewodnim były zasłony z podstawki, bo powiem wam, one są bardzo fajne. Nie przyzwyczajajcie się do tych okien, bo na szczęście je zmienię. No i co? No i tak stwierdziłam, że zielony, czemu nie? Jeden z takich dla mnie, uważam, bardziej upierdliwych kolorów, jeżeli chodzi o dekorowanie wnętrz, ale jednocześnie taki jest sympatyczny, oczy tak nie bolą od niego. To połączyłam zielony z niebieskim, beże, biele, mało czerni, mało szarości, żeby tak troszeczkę było inaczej. No bo czemu nie? Nie, nie trzeba zawsze się trzymać jakby pewnych standardów. No powiem wam, że uwielbiam te szafki kuchenne. No te szafki kuchenne są po prostu, y, można powiedzieć, w takim moim must have. One są z podstawki i pierwszy raz udało mi się wykorzystać te trójkątne narożniki w jakiś taki bardzo logiczny sposób. Bo to jest jedyne, co mnie w nich denerwuje, że są takie trójkątne narożniki. To jest, to mi tak pachnie la-, stylem lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. No ale wiecie, okres, kiedy plastik był wszędzie. A dzisiaj plastik nawet jemy i pijemy. Hmm, tak, oczywiście. No to co, słuchajcie, co mogę wam dzisiaj jeszcze powiedzieć? Mogę wam też dzisiaj powiedzieć, że okazało się, że jestem okropną rasistką. Tak, jestem straszną rasistką, przyznaję się bez bicia. Również każdy z was tak naprawdę jest rasistą. Pewna pani, pani yy, uczona, Mad- Madeleine, Madeleine Cohen, wykładowca Uniwersytetu w Connecticut, stwierdziła, że, cytując, nawyki żywieniowe Francuzów oraz innych narodowości wzorujących się na Francji są rasistowskie i kształtowane przez normy białej wyższej klasy średniej. Tak. Można to powiedzieć jednym zdaniem. Biała zastawa to rasizm. Słuchajcie, ostatnio wpadłam w taką dyskusję z moim samcem alfa, że to nie jest tak, że na stare lata robimy się konserwatywni. Nie, po prostu świat idzie z, czasami zbyt na lewo, bo w pewnych poglądach zawsze można pójść trochę zbyt na lewo, zbyt na prawo. Ja wychodzę z założenia, że najlepiej mieć wszystko w dupie. Serio. Ja wiem, że rasizm jest potworną rzeczą. Jest to po prostu straszne. Tak samo jak, że tak powiem, prześladowanie nie, nie tyle na tle rasistowskim, co między innymi kulturowym, na tle yy, poglądowym. Bo słuchajcie, nie, ja tego w ogóle nie kminię. Chodziłam do gimnazjum, yy, byłam wyśmiewana, no bo tutaj za dużo, tam za mało, no wiadomo. Nie ta muzyka, nie te, wystarczy nie ten uśmiech i jest się hejtowanym.
Ale żeby przyczepiać się do białej zastawy i do tego, że cała ta kultura jedzenia, ta cała otoczka jest rasistowska? Serio? Ja mam wrażenie, że to już poszło trochę za daleko, ponieważ żadne, żadna z osób y, o jasnej karnacji, czy też powiedzmy pochodzenia europejskiego, nie zrozumie, cze-, przez co przechodziły osoby ciemnoskóre w Ameryce i ogólnie na świecie. No nie zrozumiemy. Słuchajcie, to jest jedna z tych rzeczy, gdzie no nie da się po prostu zrozumieć. Nie jesteśmy w ich skórze, tak samo jak y, nie zrozumiemy też tego, co często nasi dziadkowie i pradziadkowie przeżyli podczas drugiej wojny światowej. Ale, no właśnie, ale biała zastawa rasistowska, słuchajcie, ja mam białą zastawę tylko dlatego, bo była najtańsza w Ikei. I wzięłam po prostu i ta kanapka, te ziemniaki, to wszystko na tej zastawie smakują tak samo, jakbym jadła na innej zastawie. To co, przepraszam, musimy, nie wiem, zacząć malować we wzorki tą zastawę? No weźmy po prostu, ogarnijmy dupy. Naprawdę, to jest dla mnie coś koszmarnego. O tyle, że potem takie osoby są hejtowane. Ta kobitka nie wiem, co miała na myśli dokładnie, bo równie dobrze to wszystko może być wyciągnięte z jakiegoś kontekstu. Ale jeżeli ona chciała pomóc, no to powinna jakoś przybliżać kulturę właśnie jedzenia i obyczajowości innych narodów. No bo nie oszukujmy się, nie jemy widelcem i nożem sushi. No chyba że się mylę, no to mnie oczywiście poprawcie. Pewne są dania, które je się palcami, rybę je się dwoma widelcami i tak dalej, i tak dalej. Jest to pewna kultura, która nas otacza, z nami jest i ona po prostu działa od lat. I nie ma w, dla mnie w tym żadnej objaw, żadnego objawu rasizmu. Po prostu jak byłabym w Indiach, jadłabym tak jak tamte osoby. Jak byłabym w Japonii, też bym jadła tak jak tamte osoby. No, kwestia, co by mi podali do jedzenia. No nie oszukujmy się. Jeżeli najlepiej, to po prostu zacząć jeść jako jedna z ostatnich osób. Popatrzeć po prostu, jak towarzystwo sobie radzi ze sztućcami. Aha, do tego jest to, to i to. No i lecimy. Czasami, wiecie, ta nie, czasami niewiedza, co się gdzie dzieje, jest zbawienna, bo to jest taki jeden z momentów, kiedy ja tracę nadzieję, do, jeżeli chodzi o nas, o ludzi i to, że no słuchajcie, my chyba wyginiemy z własnej głupoty. No serio. Czepiać się zastawy. Jak dla mnie to bardziej rasistowskimi przejawami jest, jak biała panna mówi, mówi i krzyczy, o, bo to jest rasizm. Biała panna rzadko będzie wiedziała, nie, nigdy nie będzie tak naprawdę wiedziała, mieszkając w swoim kraju, czym jest rasizm, czym się objawia i jaki to jest ból. Jedyne, co możemy zrobić, to powiedzieć stop w odpowiednim momencie. Jeżeli chodzi i o rasistów, i o każdych, którzy krytykują. Po prostu nie wtrącajmy się. To już ja to powtarzałam i będę powtarzała dwieście pięćdziesiąt razy. Nie interesujmy się, kto z kim jest w łóżku, kto jest jakiego wyznania i ma jaki kolor skóry. No serio.
Naprawdę, to jest aż tyle i tylko tyle. No, chyba że to jest nielegalne, co robią. No to słuchajcie, i wtedy policja i lecimy. No ale jeżeli druga osoba jest jak najbardziej legalna, no to co mogę tutaj teraz powiedzieć? No, życzę, żebyśmy wszyscy byli w miarę legalni. No to trzymajcie się i się słyszymy w czwartek. No, pa pa.